Kolejny duet, Marek Jackowski. Poznałaś, miałaś przyjemność pracować naprawdę z wielkim gigantem polskiego rocka.
Tak. Tak, i bardzo to doceniam, że było mi dane poznać go nie tylko od tej strony artystycznej, ale też tej prywatnej, bo
Byłaś fanką Maanamu, z tego co wiem.
byłam fanką, choć długo dojrzewałam. I pamiętam, jak znalazłam się na pierwszym koncercie Maanamu zupełnie przypadkiem, bo poszłam na koncert Mafii i Piaska. I taka, wiesz, zakochana nastolatka, stałam pod tą sceną.
Hmm.
A y, chyba po Mafii, y, no jak już tam byłam, to stwierdziłam, dobra, zostanę. No i y, pojawił się zespół Maanam i po prostu stałam jak zaczarowana, ale tak totalnie, to było dla mnie tak magiczne, to było tak, y, takie odkrycie zupełnie. Mm. No i potem ta praca z Markiem i wiesz, pomijając to, że, że był dla mnie legendą, on był po prostu tak cudownym człowiekiem, tak inspirującym bardzo i miał dar, którego, mm, który spotyka się niezwykle rzadko.
Niezwykle też ciepłym.
Jak rozmawiał z osobą, to był poświęcony w stu procentach tej osobie. Skupiał uwagę na tym, o czym rozmawia. My bardzo często mamy coś takiego, wiesz, rozmawiamy, a tu już myślimy o czymś innym, tutaj, a może zaraz pociąg mi ucieknie, a może... Nie, a Marek był tu i teraz. Dokładnie. Jak odwiedziłam Marka w San Marco we Włoszech, byliśmy z moją rodziną na, na wakacjach tam, to to było też bardzo wyczuwalne, jaki ma kontakt z ludźmi we Włoszech. On szedł ulic, ulicami i każdy zagadywał go, każdy wiedział, kim on jest i nie dlatego, że był gwiazdą w Polsce, dlatego, że był Markiem Jackowskim, właśnie tym ciepłym, wspaniałym człowiekiem, który dla drugiej osoby zawsze miał czas.
Mhm.